Okej! <laughs> Wyprzedziłeś mnie! Słuchaj, Arciu, pogoda się zepsuła, ale to nic, bo my mamy misję. Wiesz, co musimy zrobić? Chodź ci powiem. Babcia powiedziała, że kury wracają na rondo. Rondo to jest tamten kurnik, bo tam się da przejechać naokoło. I dlatego my to nazywamy rondo. I babcia chyba nie wie, co czyni, bo tutaj kury się przeniosły właśnie dlatego, że tam się woda zbierała i było cały czas błoto. No i mówię, że idzie wiosna, że na pewno będzie błoto. No ale jak babcia chce. Nie, Arciu? Czekaj, zobaczymy, jak się kury mają. Kury czekają. Kurczaki, słuchać mnie! Czeka was przeprowadzka. Tak? Parami będziecie się przenosić, bo więcej was nie podniosę. Okej? A jeszcze jedną rzecz wam za chwilę pokażemy. Chodź, Arciu. O matko. Chyba ci się pomyliło, to nie ten. Na tamten chyba zawsze skaczesz, co? No i to jest Aresa snopek. Nie? A nie ten na boku. Ares ma snopek na samym widoku. Koń był na ważeniu. I ja strzelałam, że ona ma tak osiemset dziewięćset kilo, bardziej strzelałam w dziewięćset. I się okazuje, że ma osiemset parę kilogramów. No, także kawał konia. Nie? Pojechałaś na taką dużą wagę. Zważyli konia. Tak, zważyli konia, no. I teraz słuchajcie tego. Babcia była u koleżanki. A wiecie, z czym wróciła? Z kaczkami. Jeden kaczor i dwie kaczki. Poczekaj tutaj, tak? Bo one się jeszcze stresują. One są dopiero tutaj dwa dni. Dlatego Ares nie może ich stresować, bo one nie są przyzwyczajone. Kawał kaczki z ciebie, chłopie. Kawał kaczki. Nie pytajcie mnie, co to za rasa, bo ja nie mam pojęcia. Babcia powiedziała, że one będą na jajka. Że muszą sobie tutaj gniazdo zrobić i że będą miały jajka. Na, na razie są tak zestresowane, że nie wiem, czy sobie zrobią gniazdo. Na razie muszą siedzieć tutaj, bo muszą się przyzwyczaić, że tutaj mieszkają. Więc na razie nie będą puszczane. Tak? Aż się przyzwyczaicie. No. W szoku jesteście, tak? Zszokowane kaczki. Dobrze, że się nie rzuca na mnie ten gąsior. <laughs> Nie wiem, gąsior. Ten kaczuch. Jesteś kaczuchem? Nie wiem, czy kaczki się rzucają na ludzi, czy nie. Także Arciu, kaczki muszą mieć spokój na razie. Kury się wyprowadzają. Tam będzie trzeba sprzątnąć. Słuchasz mnie? Nie patrz na kotki, tylko mnie słuchaj. Będzie trzeba sprzątnąć po tych kurach. A tam pewnie młode kurki przyjdą, jak urosną, wiesz? Chyba że się nic nie wykluje.
A co tam u Emi? Co? Co tam u ciebie? Dzisiaj się nie wypuścimy, wiesz, bo dzisiaj mamy inną robotę. Tak? Nie, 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 dzisiaj nie wychodzisz. Wczoraj biegałyście. Widzisz, mama cię woła. Mówi, nigdzie nie idziesz. Kurczaki dostały preparat na odrobaczenie. Powinny go brać tydzień. Na razie dwa dni minęły. Tutaj babcia wyręczyła Aresa i już słomę porozkładała. I zawiesiła poidełka tak u góry, żeby nie brudziły. Chcesz zobaczyć? To chodź zobacz. Jak babcia tu zrobiła. Aż żal, nie? Wszystko białe, a za chwilę <laughs> znowu będzie brudne. No ale może tak nie będą się brudzić, jak są zawieszone. Ale musimy im starą wodę przynieść, bo tam jest preparat, wiesz, ten na odrobaczenie. One muszą go dopić. Jak będziemy je nosić? Po dwie, nie? A ty ile udźwigniesz kur? <laughs> Co? Żadnej nie udźwigniesz? Dobra. Wychodzę stąd. No to co? Nie ma co czekać, nie? Idziemy. Rękawiczki mam w kieszeni. Chcesz rękawiczkę? Proszę. Trzymaj jedną rękawiczkę. Ja mam jedną. I idziemy przenosić kurczaki. Jeszcze musiałam się cofnąć, żeby wam to pokazać. <laughs> Powiedzcie, że to nie jest śmieszne. Jak Stasiu z pistoletem. Super, nie? <laughs> Jak coś dostaliśmy, to na Shein. I były też inne. Podoba ci się Ares, ta plakietka? Śmieszna, nie? Wiesz, co jeszcze zrobimy, zanim przeniesiemy kury? Chodź tam. Oj, ktoś nam linkę naprężył bardziej, żeby musiała się bardziej schylać. Poczekaj, cofnij się. Cofnij się. Do tyłu. Idź za mnie. Nie, ty idziesz za mnie. No, szczura jak nie było, tak nie ma. <laughs> Nie, ale naprawdę, z dnia na dzień to jest większa dziura. I jeszcze tutaj mają jakiś, aż im się zapada. Mam nadzieję, że ta dziura nie jest pod nami, bo jeszcze my się zapadniemy. Się nie śmiej. To nie są śmieszne rzeczy. No i tutaj jest druga dziura. I my chyba zmienimy tą kiełbasę na serek po prostu. Bo ona, ta kiełbasa już wyschła i nic jej nie chce. Tak, Arciu? Serek przyniesiemy szczurom, ok? Ok. Ale to najpierw kury przeniesiemy. Otwierać? Otwieram. Wypuścimy Stasia, niech biega. Bo Stasiu to jedyna kura, która nas słucha. Tasiek! Tasia nam zastawili. Chodź, Tasiu! Przepychaj się skrzydełkami. Stasiu jest zbyt kulturalny, żeby się przepychać. A tak naprawdę to on się boi tych kur, dlatego się nie przepchnie. Idziesz, Stasiu? Tak czy nie?
No, wypuściłam go, dobra. To teraz musisz dać mi rękawiczkę. Arełek! Rękawiczkę oddaj! Bo dwie potrzebuję. No daj! Widzisz, to jest twój duży kurczaczek, nie? A w domu masz malutkie kurczaczki. Tak? Jeszcze musimy chwilę poczekać, bo Tasiu czyści ogon Aresowi. <laughs> Dwie kury już są. Stasiu się bardzo przejął. Dobra, mamy dziewięć kur. Trochę się zdyszałam. Chodź, Tasiu, chodź do nich. Tasiu się przejął strasznie. Zobaczcie, jak biega naokoło. Chodźcie, wpuszczę tu, Tasiu. Nie wiedziałam, że przenoszenie kur może tak zmęczyć. Normalnie zdyszałam się. Jestem cała spocona. Koguta nie wzięłam jeszcze. Dałam mu pobiegać. On na pewno wróci tutaj. Wasz ulubiony kogut w spodniach. Widzicie, on wie, gdzie ma iść. Otworzyć ci? Ares, nie goń go, bo, bo tu nie wejdzie. Chodź, kogut. Tasiu! Ojej, Tasiu się zmartwił. Jak on biegał, jak on krzyczał za nami. Że mamy kurom krzywdy nie robić, bo kury też krzyczały. Tasiu! Już ci lepiej? Tak, bo kury bezpieczne. Ares, czy ty masz A D H D? Dobra, Tasiu, idziemy do środka. Weź drugiego koguta. No idźcie, idźcie. Idźcie, idźcie. Idź. Idźcie, idźcie. No idź, idź. Idź, jest otwarta bramka, idź. Idź, idź, się wciśniesz. Dawaj do środka. No do środka. Nie tutaj. Do środka. Tak, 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 tak. No, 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 no. Prawie. Zobaczcie, jak Ares mi pomaga. Zagrodził z tej strony. Już kogut nam wszedł. Jeszcze Tasiu! Leć po Tasia. Leć naokoło. Na Tasia to nie działa, bo, bo Tasiu się nie boi Aresa. To tylko działa na te zwierzaki, które się go boją. Chodź, Tasiek. Ares się wysila, a Tasiu nic. Tasia, tak nie zapędzisz. Wiesz? No Tasia, takie sztuczki nie działają. Dawaj, Tasiu. Tasiu do siebie idzie. Chodź, Tasiu. Chodź, otworzyłam, chodź. No. No, no, no.
Okej, pięknie. Pięknie zapędziłeś, tak, idealnie. Super pies pasterski. Trochę nierozgarnięty, ale czasami działa. Nie? Czasami działa twoje zaganianie. Dobra. Wiesz co, musimy im przynieść tą wodę niewypitą, bo tam jest lekarstwo na robaki. Rex, a gdzie ty byłeś przez cały czas, że cię nie było? Zapomniałam o tobie. Schowałeś się? Mm. Reksio się schował, bo tu była zadyma. Dobra, sprawdź, czy wszystkie kury poszły. Położyłam im piciu. Trochę brudne jest, ale muszą to wypić. Tutaj w sumie... Aha, wy tu macie jakieś... Co to jest? To jest ziemia okrzemkowa? Może. One nie powinny tu mieć teraz wody, Ares, bo one muszą tamto wypić. A tobie też tak chce się pić? Zaraz ci damy. No ja myślę, że... Że to... Nie wiem zresztą. Musimy babci zapytać, Ares, wiesz? Bo one chyba nie mogą normalnej wody pić. W sumie naliczyłam czterdzieści jeden kur i dwa koguty. Babcia myślała, że jest siedemdziesiąt. A to w sumie połowa z tego. Dobra, Tasiu, ty ich pilnuj, tak? Ares idzie zebrać jajka. A sprzątać będziemy jutro tam, bo dzisiaj mi się nie chce, tak szczerze mówiąc. Chodź po jajka. Dobra, Arciu, ile mamy jajek? Troszkę. Już ci daję, proszę. Pokaż. Ile? Mało. Mało, dlatego potrzebujemy więcej, więcej kurniosek. Tak? Potrzebujemy więcej kur, żeby było więcej jajek. Bo jest czterdzieści jeden kur, a ile jajek? dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Powoli. Jeszcze to im zaniesiemy, dobra? Tak? Zaraz ci dam piciu, poczekaj. Widzę, że chcesz pić. Dobra, Arciu, ja myślę, że mają tutaj dobrze. Kury lubią piasek, nie? Będą miały dużo zabawy. Dałam Aresowi piciu, ale nie chciał, bo on się czai na klopsa. Klops nie jest dla ciebie. Robimy kolejne podejście do szczurów. I mam trytytki, Ares. Będzie klops przymocowany na trytytkę. Dobra. Tutaj mamy stolik. Dawaj klateczkę. Dobra, założę rękawiczkę, żeby nie było.
Widzicie? Działa. Nie wzięłam Ares nożyczek, żeby tą trytytkę oderwać. Jak widać, szczury nie gustują w kiełbasie. Kiełbasa się zrobiła suszona. Podsuszana. Absolutnie jej nie zjesz. Wrzucę ją na pole, żeby Aresowi nie przyszło do głowy jej zjeść. I mocujemy klopsa. Dobra? Tylko nie wzięłam nożyczek. Tamta trytytka musi zostać. Trzymaj jedną trytytkę. Pokaż się, majster. Majster ma trytytkę? Majster ma trytytkę, dobra. To mocujemy. Idź z tamtej strony. Jak tu tego klopsa teraz zamontować? Co? Montowałeś kiedyś klopsa na trytytkę? Ja też nie. Czy to w ogóle ma sens? Wiesz co, majster? Jednak bez trytytki. Bo ta trytytka była za mała. A poza tym ten klopsik się rozwala, jak go ściskam. Próbowałam go w tą żółtą włożyć. I żebyście nie mówili, że ta pułapka jest nienaoliwiona. Zobaczcie, jak to lekko chodzi. Widzicie? Leciutko. Położyłam tak do tyłu tego klopsa. Tutaj raczej nie dosięgną łapkami te szczury. Będą musiały wejść. Dobra, teraz ostrożnie. Myślę, że tutaj do tej dziury położymy, bo ta jest wielka. Nie no, w sumie są podobne. Ale jak tam było, to w ogóle ta pułapka nie drgnęła. A jak była tutaj, to chociaż coś się działo. Czekaj, musimy ją tak... Jednak tutaj ją położyłam. Wyrównałam ziemię i się nie rusza. Dobra. Jutro przyjdziemy, zobaczymy, nie? Chyba że Ares będzie szybszy i Ares zwinie tego klopsa. Co? Aresa trzeba pilnować. Bardziej jak te szczury. Nie? Bo Ares by zjadł tego klopsa. No dobra. One i tak czują podstęp, wiesz? One słyszą, że my tu przychodzimy i że ruszamy tą klatką. Dobra, idziemy stąd. Idziemy się piłką bawić? Tak? I z Reksiem i na pole? No to chodź, idziemy. Tylko czekaj, trytytek nie zapomnij. Także nie łapcie szczurów na kiełbasę, bo nie lubią. Łapcie na ser, bo na ser się chyba złapał. I teraz przetestujemy klopsika. Gdzie masz piłkę? Co? Gdzie piłkę masz? Idziesz bez piłki? Dobra, to idziemy bez piłki. Nie uderz się. Nawet nie pytajcie, jak ja śmierdzę kurami. Mam taki polar od babci i cała śmierdzę. Arciu, zrób papa. Okej.